W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o serialu High School Musical, który jest na Disney Plusie, ale no niestety nie oglądaliśmy kiedyś High School Musical, bo wiadomo, wtedy tylko nastolatki oglądały i w ogóle. Co? Nie, żartuję. Tak naprawdę kochałem i zawsze będę kochać High School Musical. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Tradycyjnie Radek i powiemy o bardzo dobrym serialu, który choć nie jest oficjalnie dostępny w Polsce, ale skoro Disney Plus to tak i Disney Plus się zbliża i warto będzie na niego zerknąć po starcie platformy w Polsce.
Kiedyś będzie. Tak, to jest prawdopodobnie jeden z najlepszych seriali, których jeszcze nie oglądacie. Nie mamy tutaj w tym odcinku z nami Natalii, ponieważ Natalia ma takie dosyć ambiwalentne podejście do tego serialu. Nie to, że go nie lubi, tylko Natalia zawsze uważa, ja mam Glee, mi to jest niepotrzebny ten wasz High School Musical serial. Ale ja na przykład nie oglądałem Glee, więc jestem trochę jakby na świeżo. I dla osób, które zawsze traktowały High School Musical, obie dwie, trzy, a może nawet trzecią część, ja nie oglądałem trzeciej części, jestem trochę do tyłu, ale
Ja nawet na trzeciej części byłem w kinie, ale lepiej się tak.
o widzisz, ja nie, już jak wychodziła trzecia część, to już byłem na tym etapie, że High School Musical jest dla dzieci. Nie, nie, nie.
Nie, ja po prostu, ja udawałem, że ja idę na ten High School Musical 3, żeby zobaczyć, jak to zły film jest, więc wiesz.
A myślałem, że z siostrą. Kurczę, widzisz.
A to też, a to też.
A widzisz, a ja nie miałem takiej wymówki. W każdym razie High School Musical serial różni się drastycznie od pierwowzoru i to, bo można powiedzieć, że forma musicalowa w tych dwóch filmach, i ogólnie te filmy są takim trochę znakiem swoich czasów, ponieważ są bardzo sztuczne. Wiadomo, jest fabuła, mamy życie w liceum, wyidealizowane amerykańskie liceum, gdzie w pewnym momencie wszyscy postanawiają się zatrzymać i śpiewać piosenki, bo czemu nie? A High School Musical serial to jest zupełnie inna para kaloszy, ponieważ jest to serial mockumentary, można powiedzieć, przynajmniej mocno czerpiący z tej dziedziny jakby produkcji, więc jakby tam ten serial jest fabularny i on jest taki troszkę autoironiczny, ponieważ on opowiada o życiu w liceum, gdzie kręciło się, <laughs> znaczy o fikcyjnym życiu w liceum, gdzie kręciło się High School Musical, właśnie no, pierwsze, wszystkie trzy oryginalne części.
Tak. Tak.
I jakbyś najlepiej opisał ten serial?
Serial jest o kółku, o życiu, po prostu o życiu członków kółka teatralnego liceum w East High. I tam mamy oczywiście takie, to jest bardzo akurat ciekawy przykład, bo ponieważ mamy do czynienia z teen dramą, która jednocześnie nie jest tak zdzieciniała, jak to najczęściej się zdarzało w serialach komediowych Disney Channel, ale jednocześnie to nie jest poziom wszelakich produkcji typu tam Riverdale, gdzie jednak mamy już pójście w dorosłe treści i mamy to takie coś pomiędzy, takie oczywiście, że jest to w pewien sposób przedstawione w trochę lekko przerysowany sposób, ale według mnie w taki, że przyjemnie to się ogląda.
Mhm. No nie. Tak, bo to jest jednocześnie nadal serial, no, który mogą oglądać wszyscy, ale jednocześnie ludzie, którzy się wychowali na High School Musical, myślę, że znajdą więcej smaczków dla siebie. Na przykład teraz, jak się zaczął drugi sezon serialu, to od razu w pierwszym odcinku było powielonych dużo motywów z High School Musical 2, no bo jakby na logikę w pierwszym sezonie adaptowali na scenie pierwszą część High School Musical, czyli jakby High School Musical <laughs> w High School Musical, taka incepcja trochę. To w drugiej części niby miało się zaczynać od tego fabularnie, że niby będą adaptować drugą część na scenie w East High, a później się okazuje, że jednak nie, że będą adaptować Piękną i Bestię. To nie jest spoiler, bo to było zapowiadane od początku, więc jakby i na przykład ścisnęli beczkę już z tej scenki z Bet On It, tej piosenki, którą wykonuje Zac Efron w drugiej części, która jest taka super poważna i on ma takie problemy nastoletnie i co on ma teraz zrobić?
Tak.
I to jak jest to pokazane w tym serialu, jest to też, jest to iconic po prostu.
Tak. Tak, ogólnie trzeba powiedzieć, że piosenki w tym serialu są świetne, ponieważ mamy mieszankę w przypadku pierwszego sezonu piosenek z High School Musical z oryginalnymi piosenkami.
Tak.
Tak, i jest to według mnie świetna mieszanka, ponieważ zarówno świetnie się ogląda znane piosenki z High School Musical, ale też i nowe piosenki są, no, bardzo przyjemnie się ich słucha i bardzo fajnie się wkomponują w serial.
Bardzo w ogóle fajne remiksy tych piosenek powstają na potrzeby tego serialu i jestem ciekawy, jak właśnie będzie wyglądać drugi sezon, no bo jakby w pierwszy odcinek drugiego sezonu nam odhaczył prawie wszystkie piosenki z drugiego High School Musical, czyli to taki jakby not i będziemy mieć więcej Pięknej i Bestii w tym serialu, co będzie, to już w ogóle jest taki ultimate disneyowy crossover, taki troszkę autoironiczny.
Tak. Ale też liczę na kolejne oryginalne piosenki, ponieważ trzeba powiedzieć, że obsada tego serialu jest o tyle ciekawa, że mamy do czynienia z aktorami, którzy jednocześnie też piszą piosenki, które śpiewają, ponieważ mamy w głównej roli, ponieważ ogólnie tak jak mieliśmy oczywiście w High School Musical, mieliśmy tam główną parę, czyli Gabrielę i Troya.
Ta, na 100%. Mhm.
Tutaj mamy Nini i Rickiego. W roli Nini mamy Olivię Rodrigo, która teraz podbija świat
Muzycznie.
Tak, świat muzyczny, ale też pisze piosenki do High School Musical Serial i oczywiście je wykonuje.
Mhm, ale chyba Joshua Bassett, czyli Ricky, też chyba pisał tę ostatnią piosenkę.
Tak.
Więc
Jedną w pierwszym sezonie i drugą teraz już w pierwszym odcinku drugiego sezonu. I to sprawia, że no, ten serial jest taki. No, czuć, że ci aktorzy są blisko tych postaci, jeszcze są blisko tych piosenek.
i wkładają dużo serca w to na pewno, co tworzą. I to jest takie, no niby to jest fikcja, ale to w sumie oni pewnie czasami im się myli, co jest fikcją, a co jest rzeczywistością. No bo wiesz, przychodzą na plan i nagle mają odgrywać to, że adaptują High School Musical, który jest prawdziwym serialem, to znaczy prawdziwymi filmami, które kiedyś no pewnie oglądali, tak? <laughs> Chociaż oni są no, jeszcze młodsi niż zapewne target High School Musical, no bo ile?
Tak.
Olivia Rodrigo ma 18 lat, to jest rocznik 2003. Jak wyszedł pierwszy High School Musical, to ona miała 3 lata. Zdajesz sobie z tego sprawę? No 3 czy 4, coś w tym stylu. Myślę, że około 2007 roku wyszedł High School Musical pierwszy.
Coś takiego. Tak.
Ale to jest dobra akcja. Znaczy, polecamy wam serdecznie, żeby obejrzeć ten serial, ponieważ jest... Wydaje mi się, że w tym serialu jest taki świeży humor, on nie bierze siebie na poważnie, właśnie dlatego jest tak dobry. Oczywiście był też problem z produkcją tego serialu, bo pierwszy sezon był na premierę Disney Plus w listopadzie 2019, no a teraz drugi sezon złapał lekkie opóźnienie przez COVID, więc teraz ma dopiero premierę w maju.
Tak.
A można się spodziewać, że po pierwszym odcinku można było się spodziewać, że miał mieć premierę w okolicy grudnia.
Tak. Skoro mówisz w ogóle o świeżym podejściu, to mamy tutaj rzecz, która się staje powoli normalnością w Disneyu, czyli postaci LGBT, dobrą reprezentację tych postaci. Ogólnie czuć, że ten High School Musical przedstawia tego nowego Disneya z Disney Plus, nie tego zamkniętego Disneya w tych serialach komediowych z Disney Channel, które były czaskane taśmowo, tylko tego nowego, świeżego Disneya z świeżym podejściem, z pewną reinterpretacją dawnych marek, ponieważ oprócz High School Musical jest inna teraz reinterpretacja starszej marki, czyli Potężne Kaczory i według mnie to jest bardzo dobry kierunek, w którym idzie Disney na Disney Plus.
Tak. Tak. Żeby po prostu być czymś atrakcyjnym dla obecnej jakby młodzieży, żeby no hello boomer, <laughs> ale bo gadamy o tym, jakbyśmy byli starzy, ale no tak czy siak, no jednak targetem tego serialu są ludzie o wiele młodsi od nas, ludzie w wieku szkolnym i myślę, że będzie to wychowywać kolejne pokolenia, nawet zapoznawać z tym High School Musical, który jest już troszkę zapyziałą produkcją, więc można da im trochę inne spojrzenie na to, takie trochę autoironiczne.
Tak, zresztą mamy gościnne, w pierwszym sezonie były gościnne występy postaci, czyli aktorów z pierwszej części High School Musical.
Tego wam nie powiemy więcej, ale mamy pewne gościnne występy z oryginalnej serii.
Tak.
Nie jest to też duże zaskoczenie?
Więc to jest produkcja, która jednocześnie się spodoba i fanom starej serii, ale Nawet antyfanom starej serii też się według mnie spodoba, jak i zupełnie nowej widowni, więc gorąco polecamy i liczymy na kolejne świetne odcinki.
Mhm. Ale jeszcze tylko zanim skończymy ten odcinek, tylko chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, że ten serial też się nie boi, oprócz wiadomo, oprócz reprezentacji, oprócz różnorodności w obsadzie, też się nie boi podejmować poważnych tematów, bo chociażby rozwód rodziców Ricka i to jakby ogólnie sytuacja rodzinna wielu członków tamtej obsady z East High. I to, co jest w sumie ważne, że nie ma też co kreować takiego wyidealizowanego świata, bo każdy jakby mierzy się z własnymi problemami na własnym podwórku, więc nie ma co udawać, że problemów nie ma, tylko jakby ten serial też pokazuje, jak można sobie z tym radzić, każdy na swój sposób.
Tak, bo trzeba pamiętać, że to jest komediodramat w zasadzie, więc
Na pierwszym miejscu nawet jest dramat. No ma te wstawki komediowe, jest musicalowy serial, ale no to jest, co by nie było, drama. Mockumentary, musical, drama w tej kolejności.
no tak, ale to po prostu powoduje, że jest on ciekawym połączeniem i jednak jest to daleko wykracza poza to, co robił Disney przez ostatnie 10 lat na Disney Channel, ponieważ jednak tam mieliśmy do czynienia z rozrobieniem w kółko sitcomów komediowych dla dzieci, a tu jednak jest to coś kilka klas wyżej.
Tak. Wolę iść w tym kierunku i na przykład w kierunku, którym nawet już idzie dziennik przyszłej pani prezydent, bo to już i tak jest w kilka poziomów wyżej niż produkcje Disney Channel, takie ala sitcomowe, zbliżające się do tej dziedziny.
Tak. Ogólnie Disney Plus według mnie jest po prostu, my tu chwalimy sobie cały czas Disney Plus, ale naprawdę ich produkcje to jest zdecydowanie lepsze, co Disney robił na Disney Channel przez wiele, wiele lat.
Tak, ale to wynika z tego, że po prostu Disney teraz może eksperymentować i jakby przystosowywać się do nowej widowni, a nie jakby nic nie zrobią, uderzając cały czas do tej samej starej telewizyjnej widowni. To już nie te czasy, nie tak działa. Dobrze, dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Jeśli oglądaliście High School Musical serial, to dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli nie, jeśli możecie obejrzeć, to obejrzyjcie, wbijcie na grupę Disney Plus Polska, może ktoś wam pomoże w dostępie do Disney Plus. Jeśli nie, jeśli czekacie cierpliwie na start Disney Plus w tym roku, to nie będziemy wam, przynajmniej mam nadzieję, że zachęciliśmy was do czekania mocniej jeszcze na ten serial i nie daliśmy wam więcej za dużo spoilerów niż powinniśmy. <laughs> Dobrze. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dać łapkę w górę, bo to nam bardzo pomaga.
Zapraszamy też na serwer na Discordzie, gdzie cały czas dyskutujemy o wielu ciekawych rzeczach.
Tak, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć.